W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku postanawiamy powrócić na wschodnie wybrzeże Szwecji i po przeskoczeniu Bałtyku płyniemy przez Kalmarsund na północ, odwiedzając po drodze kilka portów Olandii. Ale jak to było, najlepiej zobaczcie sami. A my serdecznie zapraszamy do oglądania. Jak zwykle Ela, Paweł i Janek.
No i witamy. Piątek, piąteczek, dwudziesty czwarty, tak? dwudziesty czwarty maj. Jak widać, tak jak wczoraj mówiliśmy, zachmurzenie będzie całkowite, bo takie prognozy były. Chociaż do końca nie wierzymy prognozom, ale no, na czymś trzeba się jednak opierać. Zachmurzenie całkowite, po horyzont. A my z Elżbietą idziemy do sklepu, tego, który wczoraj byliśmy, kupić świeże bułeczki. Już jesteśmy przy sklepiku. Bułeczki kupione, jeden chlebek jeszcze dokupiliśmy, inny niż wczoraj. I zasuwamy robić śniadanko. A potem wychodzimy, bo dzisiaj mamy wiatr z dobrego kierunku, ale taki zapowiadali, no nie za mocny. Akurat no spokojny, będziemy się telepać na drugą stronę Kalmarsundu. Elżbieta mówi, że idziemy na skuśkę.
Ale właściwie to guzik tam musimy tędy, no bo chcemy tak wrócić, a tak to będziemy więcej drogi nadłożymy.
No właśnie. Na skuśkę nie możemy. Musimy iść tutaj. Bez ładnie pachnie, bo w nocy pokropiło.
Ale zawsze tak jest.
No i jest ciepło. Nie ma wiatru, to jest ciepło. Silnik pracuje. jedenasta trzydzieści. Wychodzimy.
Oj. Długo dzisiaj idziemy?
Nie, myślę, że nie.
No, żeby nie wlazło.
Zapowiada. Zapowiada tam on na biegowo sobie. Dobra.
O tym mówisz.
Kawałek. Jak tą czerwoną miniemy, to już wezmę i od, od tego. Tak. Żeby tu było widać jeszcze. Tylko że jak on mówił o tej śrubie, to ja też w pewnym momencie pomyślałem, tylko że jest jeden szkopuł, że po tym on nie targał od razu, tylko zaczął w pewnym momencie.
Ja te, na to nie zwróciłem uwagi akurat, także wiesz, tu, tu,
Nie, nie, no ja nie pamiętam, żeby, żeby były jakieś później drgania takie duże.
tu, tutaj wiesz.
On te pierwsze drganie to usłyszałem, nie wiem, no dzień temu. No. Pierwszy raz tak, jak odpaliliśmy to on...
No wiem, że ale silnik chodzi, ja tu słuchałem.
No.
To silnik chodzi równiuteńko. Na silniku nic się nie tego, nie, nie wiesz.
Dobra, dobra, nie za mocno to.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Dać ci firankę?
Tu jest rzecz.
Czy czapkę?
Co?
Nie.
Nie, nie, no to ja sobie tam biorę wszystko.
I w zasadzie takim powinniśmy kursem płynąć.
Coś tu nic nie trzyma. No tam po prostu.
Jasiek, jak już jesteś na górze, odwiąż ten fał.
Coś jeszcze?
Tu już, tu już jest wszystko zrobione.
Kręci. Ta fordziel to będzie kurwa taki, wiesz.
O, teraz Janek, jakbyś mógł, przesuń mu z dziesięć centymetrów ten do przodu. Kurwa, kręci na wszystkie możliwe. Na wszystkie strony. Myślę, że już można wyłączyć, nie?
Chyba tak. Biorę prawy, to ci zaraz przeleci na lewy. Szkoda, że nie mamy dobrej pogody. Byłoby przyjemniej żeglować przy słoneczku, no ale niestety nie można mieć wszystkiego naraz. No, ten wiaterek przy tym kursie pozwala nam robić trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. No, trzy węzły generalnie na razie. Zobaczymy, co się będzie działo.
Ela zaszczyciła mnie swoją obecnością. No. Cztery godziny jazdy za nami. No niestety nie wiem, czy to można nazwać jazdą. Jakoś tam się posuwamy. osiem mil zliczył Navionics. Ela przyszykowała obiadek.
Na podłodze.
I na razie z głodu nie umrzemy. Przynajmniej na razie <laughs> nie umrzemy, ale nie wiadomo, co będzie, jak będzie taki wiatr. Bo to się nie zapowiada, co byśmy do brzegu mieli szybko dojść. Już punktów założonych w ogóle żadnych nie mamy. Będziemy szczęśliwi, jak gdzieś wylądujemy w ogóle, skryjemy się, uda nam się stanąć. Bo dzisiaj to na pewno musimy gdzieś znaleźć jakieś dzikie miejsce, bo do portu to za daleko będzie, żeby dojść. Także gdzieś coś, pomost, kotwica, tego typu rzeczy. A na horyzoncie pojawił się statek. Całe szczęście, że już za rufą idzie. Będziemy musieli uciekać, stresować się, bo tak nie mamy jak uciekać. Wiatru nie ma. Trzeba by było katarynkę odpalać, której nie chcemy używać. A proszę. Oprócz tego, że nie ma wiatru, to jeszcze fala jakaś przychodzi skądś, nie wiadomo skąd.
Specjalisty trzeba.
No i rzadki przypadek, bo generalnie ruch bardzo mały na Kalmarsundzie, ale jest. A my bujamy się jak wściekli i stoimy prawie w miejscu. Jeden, dwa, jeden prędkość na razie. I czekamy na cud, że coś zawieje. O, właśnie, to jak teraz jakiś, chociaż żagiel się wypełni.
szesnasta czterdzieści pięć, odpaliliśmy silnik, bo już zero wiatru, a musimy szukać jakiegoś miejsca na postój. A jak widać, pogoda niezbyt, zaczyna się robić mglisto jeszcze do tego, a po trasie same przeszkody. Jak na wejście w takie rejony to mamy pogodę po prostu do kitu. Fatalna. Co chwila pełno gdzieś jakichś skałek.
Możesz delikatnie uciekać ze dwadzieścia stopni w lewo.
No, jak na razie trzymamy się szlaku, bo jak widzicie przy tej pogodzie to nie ma co tutaj jakichś samodzielnych wypraw robić. No zresztą tutaj nic nie ma prawdopodobnie możliwości zatrzymywania się. No, zobaczymy, podjedziemy do takiej, do miejsca, gdzie jest oznaczone jakieś kotwicowisko. Zobaczymy, czy tam może są jakieś pomosty. Jak nie, to mamy wypatrzony porcik tutaj niedaleko, jakiś w szkierach. Spróbujemy go odwiedzić. No szkoda niesamowicie, że nie ma pogody. No. Piękne widoki, setki wysepek kolorowych, fajnych, brązowe, żółte, ale niestety słabo to będzie widoczne. Takie ładne wysepki. No już jesteśmy bliziutko portu. Jakieś zabudowania przed nami, prawdopodobnie porcik. Za nami.
No tam pierwszy, tam, tak jak idziesz. Tam jest było za krótko.
Nie.
Macie, spójrz tam przy okazji na, na dół, jak woda.
Co mam spojrzeć, jak woda?
Jak woda czy?
Daj spokój.
To wąsko jest.
No nie szkodzi.
Dobra, dobra, ja ci pomogę.
Trzymaj się.
Nie?
Tak, może, że Ewa, Ela.
Możesz wejść, możesz, możesz. No więc po przejechaniu osiemnastu i pół mili stoimy w porciku, w szkierach. Bardzo przyjemny. No nareszcie troszeczkę, patrzcie, przypłynęliśmy, to się zaczyna niebieskie pokazywać i słoneczko się przebija. No same motorówki tutaj, ale głębokości tu dobre. Podeszliśmy bez problemu. Nawet nie spojrzałem nazwę tego portu, ale zaraz przejdziemy się, zobaczę, co tu jest, jak się płaci. Prawdopodobnie znowu internet, no ale prąd jest na kei widać, przynajmniej podprowadzony. Klintemala. Valborgs i Klintemala. Klintemala prawdopodobnie większa jakaś miejscowość. Ze względu na to, że jednak tutaj większość korzysta z motorówek. Proszę, stacja, prawdopodobnie i benzyna, i dieselek. Port Valborgs. Budynek Bosmanatu, ale pewnikiem już nikogo nie ma.
No i burbonik w słoneczku. No to kochani, słoneczko już nad Valborgs powoli się chyli ku zachodowi. My będziemy się szykować do kolacyjki po tym dniu bujania się takiego cały czas na wodzie. Ja jeszcze będę chciał zgrać materiał teraz, no bo jak mam prąd, to chcę to wykorzystać. Wrzucę na laptopa. No i spróbuję jeszcze tę zajawkę taką szybciutką na YouTube'a, krótką, może się uda. To co? W takim razie do jutra.
Po zachodzie słońca ustał wiatr i nastały idealne warunki na latanie dronem. Więc postanowiłem wykorzystać sytuację i pokazać ten wspaniały krajobraz z innej perspektywy.